No witam. Dzisiaj chciałam pokazać, co ucierpiało w moim ogródku warzywnym podczas niedawnych przymrozków. Ale przechodząc do ogrodu warzywnego, idę wzdłuż tutaj tej mojej rabaty żywopłotowej. No i chciałam pokazać, jak pięknie zakwitła wiśnia piłkowana. Piękne kwiaty, takie no różyczki przepiękne. Przepięknie kwitnie. Ale słońce tutaj strasznie mi tutaj świeci, więc mogę pokazać tylko tak od góry. Także tak wygląda wiśnia piłkowana w pełnym rozkwicie. No i tutaj właśnie wiśnia, natomiast klon japoński pięknie już też wypuścił swoje listeczki. No i też tutaj zaczyna, zaczyna pięknie kwitnąć. Także klon palmowy ten pięknie kwitnie. Natomiast tutaj y, też mi kwitnie już rododendron. On jest, zawsze mi kwitnie jako pierwszy, ale on jest malutki. No i jest żółty. A żółtego rododendrona bardzo y, rzadko można spotkać. Przynajmniej ja nie widziałam u nikogo żółtego rododendrona. A on ma piękne takie żółte kwiaty. Mimo że rośnie tutaj w takim gąszczu między tujami, no sobie daje radę. Jeszcze pokażę floksa na rabacie tutaj, yy, który pięknie kwitnie na kolor taki fioletowy. Tutaj zaczyna już rozkwitać azalia japońska, ale jeszcze, jeszcze jej chwilkę brakuje. Tutaj mam poziomki, które same się wysiewają i, i sobie rosną, gdzie chcą, praktycznie w włókninie, bo ta rabata jest tutaj na włókninie. No i moja lasagna y, gruntowa, którą pokazywałam, jak robię lasagne w gruncie, która ma już trzeci rok. No i ja tutaj nic nie dosadzam, tulipany sobie kwitną w pełnym rozkwicie, szafirki. I tak to wygląda.
A tu rabata pod szmaragdami, którą niedawno pokazywałam, z poduchami floksów. No i rabata pod altaną, gdzie tutaj kwitną tulipany, które mają już ponad dziesięć lat i to grubo. No i one sobie kwitną, kiedy chcą. Jednego roku jest ich więcej, innego mniej. No i ten floks szydlasty, który tutaj pokazywałam, że jeszcze nie rozkwitł, no to zaczyna kwitnąć. I tutaj groszki, które mi się same wysiewają od kilku lat, też yy, już pięknie rosną, także mróz im nie jest straszny, same się wysiewają. No i same sobie rosną, nie muszę tutaj przy nich nic robić. No i tulipany, tulipany. I magnolia już przekwita, ale jeszcze, jeszcze już puściła listki, ale jest jeszcze dekoracyjna. A wzdłuż drogi do mojego warzywnika mam tutaj też pięknego floksa, który tak pięknie już kwitnie. No i wchodzę do mojego warzywnika. No jak możecie zauważyć, jeszcze, jeszcze yy, tunel foliowy nie jest gotowy. Rosną yy, rzodkiewki, tam sałata. Wszystko jeszcze pięknie rośnie. Jeszcze tunel foliowy będziemy musieli założyć no na dniach już. Natomiast tutaj no już pięknie rośnie bób. Piękny bób już tu mi świetnie się rozrósł. Oj, tu pokażę. Duże sadzonki. No już mają pączki, wnet będą kwitły. Także piękny bób. A tutaj na tej rabacie posadziłam już fasolę jaś. Z tego względu, że się pośpieszyłam i zrobiłam sobie rozsady dość szybko, no bo dziś w połowie kwietnia. Nie wiem dlaczego tak się pośpieszyłam, jakoś tak stwierdziłam, że, że już będę sadzić, a, ten bu-, a, ten, a ta fasolka mi bardzo szybko urosła. No nawet się nie spodziewałam, że ona mi tak szybko urośnie. No i teraz parę dni temu mieliśmy przymrozki. Ja ją tutaj okryłam, okręciłam ją porządnie, bo tutaj ma taki łuk, na którym będzie się pięła. O, do góry. Także będzie mi tu robić Yy, taką altankę, <laughs> można powiedzieć, z fasoli jaś. No i po prostu ja ją tu wsadziłam, mróz był, okręciłam ją niby tą włókniną, no ale niestety fasolka mi, fasolkę mi przymroziło. Niestety nie pomogła, nie pomogło okrycie. No ale no zaraz pokażę. Tutaj listki przymrożone. Tutaj całkowicie praktycznie te listki, które były młodziutkie, tutaj wszystko przymroziło. Ale fasolka nie daje za wygraną i zaczyna mi tutaj już odbijać. O, zaczyna wypuszczać nowe pędy. O, tu widać, że ona się opuszcza. No i tutaj po drugiej stronie wygląda jeszcze gorzej. Przymrożona, ale jak widać fasolka żyje. Zaczyna wypuszczać młode pędy i także nie daje za wygraną. Ja tu jeszcze dosadziłam, o jak widać tutaj zrobiłam otwory, dałam ziemi takiej z worka z perlitem. No i jeszcze powkładałam nasiona fasolki, żebym miała tutaj więcej tego tutaj, żeby mi ona się pięknie pięła. No i potem, żebym miała fasolę do jedzenia. Natomiast tutaj miałam też już wysadzone słoneczniki. To są takie słoneczniki, które mają bardzo duże pestki. Ja w tamtym roku pokazywałam na bazarku, kupiłam właśnie takiego słonecznika, który miał świetne pestki, takie właśnie duże i, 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 i prawie wszystkie były pełne, więc sobie pobrałam trochę tych, tych nasion, no i sobie wysiałam, także tutaj będę miała cztery takie słoneczniki i te słoneczniki w ogóle nie ucierpiały. Były tu troszkę okryte włókniną i one nie ucierpiały. U nas był przymrozek, tak no nie wiem dokładnie ile, ale tak musiało być może minus jeden, minus dwa. No i niestety yy, fasolka ucierpiała, jak widać. Natomiast bób ma się świetnie i tu na tej grządce mam również marchewkę, którą właśnie wysiewałam w łódeczkach. Ona już jest taka Pięknie sobie tutaj rośnie. Tutaj mam troszkę wyściółkowane sianem i na to będę jeszcze yy, wysypywać trawę z kosiarki. No ale dopiero żeśmy kosili, nie wiem, raz czy może dwa razy. No i to tak sukcesywnie będę musiała sobie brać tą trawę i tak, yy, no bo też mus, musi mi ta marchewka tutaj urosnąć. Ta druga, którą wysiewałam, bo to jest ta, ta już, tą już by można było obsypywać trawą z kosiarki. Natomiast tutaj mam, no już mi zeszła też marchewka. Nie, może tu lepiej widać. O, widać, tu mi właśnie już zeszła marchewka yy, wysiana bezpośrednio do gruntu. O, o, widać. Także jak ona mi podrośnie, to też tutaj będę wszystko yy, wy, yy, obsypywać trawą z kosiarki. Tu jest troszkę siana, które mi zostało, no ale nie za, nie za wiele. Także tu będę musiała wszystko, żeby nie pielić, wysypać trawą z kosiarki. No ale muszą pierwsze roślinki troszkę podrosnąć, żeby je było widać, żeby, żeby można je było obsypywać. Natomiast marchewka już fajnie nadaje się do obsypania. Natomiast tutaj jeszcze musiałam dosadzić groszek, no bo niestety, ale nie zeszedł mi. Także dałam tu też dobrej ziemi, takiej właśnie z perlitem, z piaskiem. No i jeszcze raz wysiałam groszek. Także myślę, jeszcze muszę podlać, żeby szybko schodził. I, i tak tu wygląda to. Natomiast na nornicę mam tutaj taki wiatraczek, który mi troszkę robi tutaj takiego hałasu, bo on się na wietrze obraca. No i troszkę hałasuje i być może nornica nie będzie zaglądać na tą grządkę. No bo tu rośnie marchewka, także żeby się tutaj tą grządką nie zainteresowała. Także tak wygląda moja grządka z marchewkami, bobem, no i fasolką, która tu będzie mi się pięła na tym łuku. O, tak to wygląda. Ten łuk będzie obsadzony fasolką. Także dzięki za uwagę, dzięki za oglądanie mojego filmiku i pozdrawiam.